Siema! W tym odcinku mój kolega Kapiszonek próbuje po raz kolejny mnie zabić, a ja go. Wcześniejszy film wam się spodobał, więc zdecydowałem nagrać rewanż. Jeśli wam się spodoba, to możecie mi to pokazać, zostawiając suba i lajka. W przeciwnym razie, jeśli zmienicie zdanie, możecie mi go zawsze odebrać. Zapraszam was do oglądania.
Co tam, Lesiku, no? No co tam? Co z domu cię, no? Jak tam życie?
Myślę, że Skibidi Sigma pomni Difficult Fortnite Chamba. Ej, no co? Jaki rich? O, o, what the fuck? Okej, nice. Co teraz, Kapsisionku?
Gówno.
O, a, myślałem, że ty się dostaniesz tu. A, okej, okej, nice. Rozumiem, rozumiem. No serio!
A czemu ty gadasz, że, że ja mam crazy rich?
No bo jakby mordo to mnie wygląda, jak ty byś mnie z daleka strasznie hitał.
U, co jest ty?
Co masz? A, takie gówno.
Pewnie gówno. Czemu mi się kompas buguje? Aha, bo ty jesteś na drzewie.
Jednak nie jest to na samej górze. Żartowałem.
Tego upadku. No nie!
<laughs> No nie, no co?
Może powie, i, i co, może ten Rich jest crazy, co?
O!
Nie! Dream of Karim! Dream of Karim! Nie!
O kurde! Żeś mnie walnął daleko da walnął. Chłopie, co to było? What the fuck?
Czemu ten Rich jest taki crazy? Dream of Karim bez zęba.
Nie umiem bloków stawiać. Kopię diamenty, kilo w przeklęty.
Ty, przeklęty.
No, idź od... <laughs>
Czemu ja tak daleko poleciałem? Co to był chłopie za Adam Małysz?
Nie ma skakania tu. Albo jest skakanie tu, albo nie ma! Wow, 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 wow.
Ja mogę ten internet w tym, tym.
Wow! O, o.
Czemu ja takiego Małysza robię, ty? Aha. Ty żeś zrobił Małysza do wody, a ja robię Małysza, jak ty mnie spychasz. To jest jakieś takie dziwne.
Uuu!
Dixon.
Chłopie. Nie spodziewałem się, że kiedykolwiek będzie walka tutaj w tych Random Item Challenge'ach na drzewa, chłopie. Walka drzewowa. Nie, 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 nie! Nie, zostaw mnie! Zostaw! Bo ja próbowałem gdzieś skoczyć, ale...
Nie!
No co? No ja też spadłem.
Nie!
Nie, no co?
Czemu ty żeś nie wskakiwał na to drzewo? Nie!
<laughs> Nie.
Ten żółty jak coś
O!
Nie, taki moment, nie grał snajperki,
Nie, o!
Ty co jest, ty? Czemu ta walka tak jakoś równo idzie, że ja spadam, to ty też spadasz?
Jest jak spliff. Shit, okej, a w sumie... O!
Nie!
O! No zostaw mnie! Leave me alone! Leave me alone! Oh, sapnap! No zostaw mnie! Dobrze, Kripcio! No kurde, źle, Kripcio.
Nie, nie, jak nas tam ten creeper w ogóle nie wysadził?
Doskoczyłem jakoś, nice. Dobra. Tak, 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 spadnij tam, dobra, jest dobrze.
Wiesz, że w ogóle te skrzynki teraz są po ile są? Chyba pięć groszy.
Tak? Ja mojego luta nie mogę podnieść, o co chodzi.
Więc zobacz.
Aha, ale klacz. Zostaw mnie, albo wymorduję ci rodzinę.
What is this? Dobra, nie wiem, skaczę tam.
Albo ty żeś się sklaszował.
No, kurde! Nie! Idź! Nieważne, jednak. Dobra! Nie wiem, gdzie biegniemy. Zostaw! Zostaw!
<laughs> Nie! Nie!
Tak! Nie! Okej.
Nie! Nie!
Okay.
Nie!
No kurde, ty. Żyjesz?
Jesteś.
Nie wiem.
Cię zgubiłem tak szczerze. Tam miałeś loła, czy nie? Że coś tak... Mordo, co ty myślałeś, że ja już tutaj nie wrócę?
No.
Był zbugowany na początku i dawał, miał większą szansę na kosę.
Beka ze mnie.
Dobra, gdzie ja biegnę, the fuck?
Nie, ale gdzie ty jesteś? Kurde, ja do jakiegoś tego zaułku biegam.
Czemu ja bloków nie mam? Nie no, jest ciekawy, z początku był ciekawy.
Ale chodzi mi, że teraz jest nudny.
No teraz tak, no.
W sumie u Tobiasza też tak było, że ten, że, że jak oni farmili, to nawet nie próbowali, że oni tak ten, że był taki moment, że oni chyba przez dwadzieścia minut nawet go nie atakowali.
Walłem mordę wal. Mogłeś.
Market on paper fish. W sumie nie wiem. No co?
To to jest
No Jezu, to jest...
Dobra, nie wiedziałem, że ty masz całą zbroję.
Nie, nie przyjmiem ani
Ciebie nic nie, ciebie nic nie obchodzi.
No, dla ciebie zawsze jest nie.
jednego strzału.
O, gdzie ty spadł?
Masz Dla ciebie się przyda, jeżeli masz environment.
No Jezu, no i to będziesz mi skakał na mordę.
No.
To ja nawet się tam do ciebie nie buduję, no bo ty masz elytrę, nie?
Ty się nie buduj. Ty masz...
To i tak byś, i tak byś...
Masz pufferfishe, klacz by mógł być łatwy, teoretycznie.
Ja się tak buduję dla kontentu.
Kurwa, nawet miałem pomysł jeden.
Aha.
Chciałem horse clutcha zrobić, się nie udało. To nie ma znaczenia, ty i tak tam stoisz.
No. Why that strefa, bro? Why that strefa, bro?
<laughs> Co dostałem? Serio?
Bro. No nie, no to jest nie fair. To w ogóle dużo, ty, a w ogóle to była... Przyznaj, że to była taka trochę strefa, no bo ty żeś tak dostał mocno. Albo w sumie jednak nie mogę. Bro, why, why, what the fuck?
Czemu oni mnie zabiło?
Shit.
Kurwa, no, było super, no.
<laughs>
No co? No co? Co ty, co to za salta, mordo, ty?
No mam mniejsze hitboxy.
Mordo, co to za...
O!
O!
O! O! O! O! O! Dobra, że nie dogadajmy się.
A ja myślałem, że to ty dostałeś.
Tam muszę wrócić. Tam muszę wrócić. Daj mi seta. Thank you.
O fuck. O fuck. <laughs> O chłopie.
Ale fart.
Och.
Ten się buduje, Jezu.
<laughs>
To nie ma sensu, nie?
A co nie ma sensu?
No, no, no i pa, no jakoś, no jakoś masz, jak masz chłopie gorsze kursy, to jakoś już się umiesz, chłopie.
O fuck.
A nawet nic z tego nie dostałem.
Wiem.
No i, no i co to jest, ty? Czemu? I ty możesz, może powiedzieć, że te random itemy są jeszcze sprawiedliwe.
No nie! No nie, w ogóle nie są! O nie.
No. Czemu ja ciebie bić nie mogę?
A! Ja mam mniejsze hitboxy! Nie! Nie, nie, nie! Już nie chcę mniejszych! Już nie chcę mniejszych! No nie! No serio!
No. No jak, no jak ty nie zdechłeś, powiedz ty mi? Ile, chłopie, ile ty dostajesz shotenksów? To nie ma sensu.
Nie, sporo, sporo! O chłopie, jedno serce miałem!
To jest cheatowane.
Jedno serce miałem!
To jest...
Jedno serce miałem!
No ja w to nie gram już.
O, jedno serce miałem! O chłopie!
Ja w to już nie gram. Ja ostatni raz nagrałem random itema.
O! O! Jedno serce miałem!
Jedno serce!
O chłopie. O chłopie.
No ja ten se chłopie lata, nie?
Jak Bale, chłopie, jak Bale. Zawijasem.
No i tak ty to pewnie wygrasz, bo to jest zawsze tak. Masz już zdechnąć, a i tak zawsze to wygrywasz.
Wow, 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 mordo, mordo, się rozpędzasz trochę.
No chyba nie.
No chyba ta.
No przecież ja się nie, ja się nie mogłem wspiąć, nie?
A ty... What? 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 O, okej. Co tam? What? Co ty robisz?
No co, no to jest bez sensu, ja w to nie gram. Mordo, ty żeś takie szotenksy dostał. Da, dalej nie wiem.
Siema, mordo. Mordo, Mordini, Pablo, Pabli. Dostałem jakieś gówno. O!
No czemu ty nie dostajesz? Czemu ty nie lecisz?
A! Bardzo fascynujący jest ten Random Item Challenge, nie powiem tak szczerze. Bye, Dream! Wow, what the fuck, bro? What the fuck?
A nie gada.
Oh my god! Tutaj budowa.
Co ci jeden
Akurat tak gdzieś podskakiwał ciebie wyciągnąłem, właśnie o tym mówiłem.
Don't ask questions.
A.
Okej. Um, zły placement o złym czasie, o złej porze. Nice, rozumiem.
Kurwa.
Się zabudował tam typiarz, no. Przygotuj się, żeby zabudować. <laughs> Nie wiesz nawet z której strony ja cię podkopuję.
We kill them and then
Z której strony cię kopuję, kopię, co? Jak myślisz? G G. G G. G G. G G.
Jak żółty jeden. Jak ja się o wiele lepiej bawię, jak zamiast grać z moimi kolegami, którzy mają.